W Miejskim Zakładzie Gospodarowania Odpadami Komunalnymi w Koninie rozpoczął się planowany remont sortowni. Urządzenia znajdujące się na instalacji pracowały bowiem od 2002 roku.
Remont został zaplanowany ze względu na to, że mamy bardzo wysłużone urządzenia, które odpowiadają za prasowanie surowców. To jest przenośnik łańcuchowy i to jest prasa belująca. Te urządzenia wymagały już wyłączenia z eksploatacji ze względu na nadmierne zużycie. No i stąd właśnie narodził się ta konieczność wymiany urządzeń na nowe.
Nowe urządzenia zapewnią jeszcze większe poczucie bezpieczeństwa wśród pracowników.
Chociażby poprzez to, że prasa jest wyposażona w dodatkowe czujniki, żeby zabezpieczyć operatora prasy, nawet podczas sytuacji, w której by miał zemdleć, to prasa też wychwyci to ze względu na identyfikatory, które operatorzy będą posiadać. Urządzenia są przede wszystkim nowe fabrycznie, tak, a te urządzenia, które zostały wycofane z eksploatacji, to są urządzenia, które mają już ponad 20 lat.
W czasie przestoju instalacji odpady są przyjmowane na plac magazynowy.
Jeżeli chodzi o zakończenie prac, to prawda jest taka, że wykonawca zdecydowanie wcześniej podjął już tutaj działania, żeby zrealizować przedmiot umowy, bo ten termin na wykonawstwo mija dopiero pod koniec czerwca. Ale z racji tego, że wykonawca ma przygotowane wszystkie urządzenia, jest gotowy do podjęcia działania, dla nas jest to też dobry czas, dlatego że zaraz instalacja termicznego unieszkodliwiania odpadów też będzie miała swój coroczny przestój. Stąd właśnie ten przestój sortowni zaczął się teraz, zaczął się od poniedziałku i skończy się dosłownie w piątek na przyszły tydzień.
Koszt inwestycji wyniesie prawie 3 miliony złotych.